Siemanko, witam. Jak zmienić dźwięk ciężarówki na serwerze TruckersMP? Dodam tylko, że to jest plugin, to nie jest modyfikacja i zmianę dźwięku słyszymy tylko my. Inni gracze tego nie słyszą. I tutaj mamy dźwięk do Scanii. Na przykład, tak dla przykładu. Od środka jest oczywiście lekko przyciszony. Jak widać, działa. Gaszenie, odpalanie też już jest naprawione. No dobra, a teraz skąd to pobrać, jak to aktywować? I już pokazuję. Pobieramy archiwum z linku, który jest w opisie. Wypakowujemy, jest tam jeden folder i jeden plik. I teraz gdzie go wrzucić? Wchodzimy sobie na Steama, Euro Truck Simulator 2, zarządzaj, przeglądaj pliki lokalne. Wchodzimy w folder bin. I teraz tak, w zależności od tego, jaki macie system, chyba większość osób ma razy 64. No ja tak mam. I tu mam folder plugins. Jeśli go nie macie, to musicie stworzyć. No ja mam, no bo takie aplikacje jak Trucky i Dbus Client tworzy ten folder. No i tutaj w pluginsach mamy FS Fmod plugin i mamy tsfmodplugin.dll. Te dwa pliki są wymagane. I teraz tak. Znaczy dwa pliki, no, folder i plik. Wchodzimy sobie w TSFmod plugin. Tutaj mamy różne dźwięki, które można używać. Mamy tutaj jakieś tam 8V, to jest do Scanii. Mamy jakieś Volvo. No i dobra, teraz trzeba ustawić dźwięk, którego będziemy używać. Czyli tak, Selected Bank, Tutaj wpisujemy, a czy właściwie kopiujemy i wklejamy dźwięk, który chcemy używać. Czyli ja na przykład używam Scania V8 Bank, to wpisuję lub kopiuję samą nazwę Scania V8, Scania podłoga V8. No i to jest tyle. Po prostu chcemy zmienić dźwięk, to kopiujemy sobie inną nazwę i wklejamy. I to działa wtedy. Jeszcze jedna opcja jest taka, że jest tak coś jak sound levels. I tutaj jest, ustawiamy sobie głośność pluginu, bo niestety nie można zmieniać dźwięku podczas gry, głośności. I mamy tak, master, czyli to jest ogólna głośność. 0,8 to już jest trochę głośno, dlatego jest 0,5, pół. Jest domyślnie. Mamy tak, dźwięk silnika, głośność silnika. Mamy turbo, interior i tu mamy, o ile nam ma ściszyć się dźwięk przy zamkniętych szybach w samochodzie. No i to jest w sumie tak naprawdę tyle. Jeśli chodzi o usunięcie pluginu, bo przykładowo, nie wiem, ktoś komuś się znudzi albo po prostu będzie grał na singlu, to wystarczy te pliki usunąć. Ten folder plus to plus fsmod. Dobra, a jak to wygląda w grze? W grze wygląda to tak, że jeśli chodzi o ustawienia dźwięku, wchodzimy w opcję dźwięk i wyciszamy głośność silnika ciężarówki, głośność wydechu i głośność turbiny wyciszamy, dlatego że to jest zewnętrzny dźwięk. Tak więc inni gracze słyszą dźwięk standardowy, a my słyszymy plugin. Jeszcze raz na pewno działa. Na multi. Jak widać, działa. Dzięki wielkie za obejrzenie. Jeśli pomogłem, zostaw suba, zostaw łapę góra lub dół. A suba warto zostawić, bo jeszcze wlecą jakieś poradniki typu jakieś mody, TruckersMP. Może będzie ich więcej. I też pluginy, takie jak tutaj widać, nie wiem, jakieś takie lampki zewnętrzne. No te lampki to jest plugin. I wnętrze. Dodane są kamery, jakieś tam oświetlenie. No i będzie jeszcze wiele ciekawych modów.